Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed 2015. W poprzednim odcinku sobie zakończyliśmy sobie... To był chyba szóste wyzwanie Eddiego. I teraz teleportuję się do garażu, żeby wziąć znowu Mazda RX-7. Jak widzicie, mam tutaj Ferrari F40. Sprzedałem, no już sprzedałem tą Porszawkę, co jeździliśmy nią w pierwszym wyzwaniu. Jednak była mi niepotrzebna. Wolałem sobie dozbierać sobie do tego Ferrari F40, jednego z droższych aut tutaj. W sumie chyba teraz jest najdroższy jakiś Hot Rod, czy jakoś tak, który przypomina formułę. Więc tak, no, jest ta Mazda RX-7. Jak widzicie, no, nowe wlepy. Takie bardziej wlepy Falcona to by. No i co to? To jest drift. To jest drift, tak. I po to właśnie mi była potrzebna Mazda RX-7. No i to jest już w sumie wyzwanie numer 8.
Heat 8 is up. Once again, I have Eddie here. Hi, Eddie.
Hello.
So we're halfway there. What do you think of the challengers so far?
Most of them suck.
Okay, so no highlights at all?
Nah, they pretty much suck.
Okay. Thanks, Eddie. On to the race then.
Najlepiej podsumował, wszyscy są do bani oprócz mnie. Pamiętajcie, oprócz mnie. Tylko coś tutaj mi ta Mazda nie leci zbyt dobrze. Bokiem. Oj Jezu, jak ja znowu jeżdżę do bani. Chyba znowu była wtedy przerwa od Need for Speeda. Tak mi się wydaje. Ledwo co driftuje, nie? Nie, najważniejsze to nie jest ten touch, czy jakoś tak, to trzeba jeździć za ekipą blisko. O Jezu. Zrobiłem jeszcze bączka? No, no najlepiej. To jest konkurs driftu na czas, na rozumy. Nie ma to jak zwalić 8000 przed chwilą. Trzeba tego typka wyprzedzić. On ma 53 tysiące. No jakoś tam idzie go. Gonienie.
I przypominam wam, że mój fanpage tam ruszył. Znowu reaktywacja fanpage'a, więc możecie go zalajkować, żeby być jak z najświeższymi informacjami. No i też przypominam, że... Nie, to jest... A, dobra, to jest... Będę wrzucał ten odcinek w niedzielę. No to was zapraszam na jutrzejszego streama o... Myślę, że o 19 wystartuje. Tak, o 19 wystartuję go. I będzie trwał do 21, gdzieś tak myślę. Będziemy grać na nim w Need for Speed Underground 1. Ogólnie mam w planach streamowanie przez ten cały tydzień. I codziennie byśmy zmieniali grę. Najpierw byłby Underground, później na przykład Need for Speed San Andreas. Kolejną grą może byłoby MTA DayZ z ekipą, Karbal z wami, o. I może tam Dyom też, czemu nie, Dyom. Byśmy przechodzili sobie misję Toronta, bo mi wysłał tam kiedyś paczkę misji. I niestety, niestety przez te 2 miesiące nie nagrałem, znaczy nie streamowałem nic. Niestety nie. No jakoś tak spadła mi wena do streamowania, wiecie co. Nawet nie wiem, czy mi będzie dobrze, nawet nie wiem, czy streama nie będzie wywalać. Jakoś taki ostatnio słabszy internet tutaj dochodzi. Trzeba będzie tutaj na górę walnąć router. Może będzie wszystko lepiej. No popatrzcie, jaka przewaga. 58 tysięcy przewagi. Zaraz 60 tysięcy. 3, 2, 1. No i koniec. No i też możecie się zastanawiać, gdzie jest kamerka. No gdzie jest ta kamerka? Raczej chyba dzisiaj kamerkę włączę, bo będę nagrywać oczywiście na zapas filmy.
Hi, this is Eddie. You know, from Eddie's Challenge. Yeah, I know you're Travis's monkey. But I thought I'd drop you a line to say, whatever Travis hopes to get out of this, screw him, okay? Far as I'm concerned, it's about you and me now. Oh yeah, Melissa says check the app.
Haha, się nami już tutaj widzę Eddie zainteresował. No nieźle. Dobra, tutaj już jest sprint. No i tak, dlaczego nie nagrywam ten odcinek z kamerką albo inne poprzednie? No bo, no niby jest ta kamerka, wszystko jest fajnie, coś glan, coś, ale dla mnie nie jest fajnie, ponieważ ten czas renderowania tych filmów, no jest 2 razy dłuższy. I na przykład jak kiedyś renderowałem filmy, które, no, wychodziły mi zawsze 30 minut renderowania, później godzinę, to teraz prawie półtora godziny. Półtora godziny renderowanie filmu, który ma 60 fps i 20 minut. Z kamerką oczywiście. Czajcie to? No właśnie.
Więc dzisiejszy odcinek jeszcze nagram bez kamerki, żeby szybko go wrzucić na 13, chociaż nie wiem, czy go wrzucę. Jest prawie 8. Plus minus renderowanie 30 minut, 8:30 i przez te 4 godziny czy wrzucę to? Nie wiem. Chyba że dzisiaj będzie krótszy odcinek. Tak, dzisiaj chyba będzie bardziej krótszy odcinek, żeby go wrzucić jak najszybciej. No cóż, no cóż, no cóż. Takie uroki, jak ma się takiego słaby internet. No ale no cóż, nie trzeba narzekać. Pamiętajcie, że jeszcze ja wrzucam te filmy na YouTube'a jak w najlepszej jakości. Ile to jest? 30 mega bitrate'u chyba? No może i dużo, ale pamiętajcie, że później na YouTubie ładnie to wygląda. No tak mi się wydaje w sumie, nie? No już mamy 6 minut za sobą. Jeszcze się walnie jedno wyzwanie Eddiego. No przepraszam, no dzisiaj będzie krótszy odcinek, żeby go wrzucić dzisiaj. Dobra. I to jest tu, tak? Tak, wysoki. No to jedziemy z koksem. Dobra, jesteśmy. Ukończ Eddie Challenge numer 9, mistrz kierownicy.
P9. Is it just me or is it hot in here?
Gorąco się robi. No, bardzo gorąco, szczególnie, że pada deszcz, jest <laughs> ciemno, jest noc. Ale czemu nie? No ale popatrzcie. Coraz bliżej zbliżamy się do Eddiego. Jeszcze 16 wyzwań. I robi się coraz bardziej gorąco. Szczególnie ta jazda na czas, ona jest bardzo trudna. Bo to jest drugi klip. Za pierwszym razem nie przeszedłem tego wyzwania. Naprawdę, te jazdy na czas są trudne. Tutaj, kurde, was nie oszukuję. Te jazdy na czas są trudne. Trzeba przejechać... Ogólnie ten wyścig trzeba przejechać, czy tam okrążenie czysto, żeby jak najlepszy czas zrobić. No bo wiecie, na początku to tak zrobimy sobie byle jaki czas, a później coraz lepsze robią te czasy boty. No niby 3 sekundy, nie? A później zrobią 37 sekund na przykład. Rekord na tym okrążeniu. No. Czysto przejechałem te okrążenie, zobaczymy, jaki będę miał czas. 4 sekundy. 33 sekundy. No i policja mnie goni. Ja się. Oj, ta biedna policja zawsze musi mnie gonić, nie? 35 sekund. 2 sekundy różnicy.
No tutaj, kurde, nie pokazałem umiejętności. 2 sekundy. No i już coś mnie wyprzedził. No popatrzcie, jestem trzeci. Mówię wam, te jazdy na czas są bardzo trudne. Albo po prostu te boty są posrane. Nie wiem, jak on robią ten taki czas mocny. Teraz jak? <laughs> Patrzcie. 1 milisekunda do typka, nie? Czujecie to? Czujecie? Patrzcie, znowu jestem trzeci. Pytanie, czy mi się uda? Czy nie? Oto jest pytanie. I teraz nitro. Jak? No i jestem pierwszy. Widzicie sekundę przewagi. 37 sekund. Wow. No i udało mi się. Wow. Ledwo co. No i myślę, że to będzie powoli koniec tego odcinka. No wiem, krótszy odcinek, ale żeby wrzucił się dzisiaj, czyli w niedzielę.
Hey, it's Eddie. So you survived another one. Well, we won't beat until the final, if your luck will last you that far. Be a shame for you to crash out before you go up against some real talent. <laughs> Check the app for details.
No i ja lecę nagrywać kolejne odcinki. Siemandero, trzymajcie się, eluwa.